Miałem 15 lat, kiedy poznałem ją na letnich warsztatach dziennikarskich. Pamiętam, jak weszła do sali w lnianej koszuli, z włosami niedbale związanymi w kok i tym spojrzeniem, które zatrzymywało czas. Usiadła obok mnie. Nasze ramiona ledwo się dotykały, ale czułem ten dotyk długo po tym, jak wstała. Zaczęliśmy spędzać ze sobą coraz więcej czasu. Najpierw dzieliliśmy się tekstami, później myślami, aż w końcu ciszą, która nie była niezręczna. Była pełna napięcia. Podczas jednego z wieczornych spacerów zatrzymała się i spojrzała na mnie tak, jakby już wszystko wiedziała. Nie zapytała. Po prostu położyła dłoń na moim karku i pocałowała mnie, spokojnie, ale z tym drżeniem, którego oboje się baliśmy. To lato miało zapach rozgrzanego powietrza i jej skóry. Nigdy wcześniej nie czułem się tak blisko drugiego człowieka. Nie tylko fizycznie, ale głęboko, pod skórą.